Proszę księdza, mój chłop znalazł sobie inną. Skąd to wiesz? Bo już mnie nie bije. Są kobiety poniewierane przez swoich mężów, ale trzymające się ich jak wesz kożucha. Bo przecież nie wypada. Co Bóg złączył, człowiek nie ma prawa rozłączyć. W jednym ze zborów zielonoświątkowców poznałem pastora, który znajdował przyjemność w ośmieszaniu i poniżaniu swojej żony przy obcych ludziach. Dosłownie pastwił się nad nią przy gościach, a ona prawie całkiem cierpliwie to znosiła, bo przecież należy dopełnić cierpień Chrystusowych w swoim ciele. W tym zborze był również taki starszy zboru, który potrafił swojej żonie kazać odnieść do sklepu cukierki, kiedy je kupiła samowolnie. Wyrażał również ogromne zdziwienie, dlaczego ja nie krzyczę na swoją żonę, kiedy on krzyczy na swoją i pastor krzyczy na swoją. No cóż, to bardzo ewangeliczne. Żony bądźcie uległe mężom swoim. Zapominają jednak ci mężowie o tym, że mają je miłować tak, jak Chrystus nas umiłował. To taka mała niedoskonałość, przeoczenie, bo właśnie to ci mężowie na nabożeństwach głoszą wspaniałe, wzniosłe kazania, między innymi o miłości, podparte Słowem Bożym. A tak naprawdę są to bardzo słabi mężczyźni, którzy tylko w ten sposób potrafią wyrazić swoją wielkość i dominację. W marzeniach samiec alfa, a w rzeczywistości tchórz. I świadomość tego tchórzostwa działa dla niego stymulująco do poniewierania swoją żoną. On podświadomie zdaje sobie z tego sprawę, wstydzi się tego, a nie ma obok siebie innej ofiary jak żona i czasem też dzieci. Więc na nich wyładowuje swoje frustracje. Moi rodzice byli ze sobą ponad pół wieku razem. I matki rodzice również. Babcia, matka mojej mamy, często podkreślała, że nigdy nie wyznawali sobie z dziadkiem miłości. Potem jednak nie potrafiła sobie poradzić z tym, kiedy nieoczekiwanie dla niej odszedł z tego świata. Moja mama powiedziała kiedyś szokującą dla mnie rzecz, że na początku jest miłość, a potem już tylko przyzwyczajenie. Nie zgadzam się z tym, gdyż z wiarygodnego przekazu słyszałem o dwojgu kochających się osobach, które już ponad siedemdziesiąt lat przeżyły ze sobą. Sam znałem osobiście też takie małżeństwo, które spędziło ze sobą ponad sześćdziesiąt lat. On czasem mawiał, sześćdziesiąt lat z jedną kobietą. To już w takim przypadku lekarz przepisuje inną na receptę.
Z własnego doświadczenia wam powiem, że miłość to fundament małżeństwa. Nie mówię o związku opartym li tylko na seksie, bo takie rozpadają się bardzo szybko. Mówię o prawdziwej miłości. Druga sprawa to umiejętność przebaczania sercem i rozwiązywania wszelkich spornych spraw w mądrej partnerskiej rozmowie, kiedy obie strony dążą całym swoim sercem do nawiązania porozumienia i zażegnania wszelkich ognisk zapalnych. W takim związku panuje spokój i pełna harmonia. A jaki jest twój związek? Fascynacja i seks? Prawdziwa miłość? Czy tylko przyzwyczajenie?